So, Paula already did a great job introducing the chair we are part of, and
Paula już przedstawiła naszą katedrę, której jesteśmy również członkiem.
it's the framework also for this research that I'm going to now.
Są to też ramy dla tego badania, o którym będę mówiła w tej chwili.
And what I'm not going to repeat what Paula said, of course, but I will say that one of the main objectives of the chair is to create knowledge that could be useful for the society, transfer really the academic work to people.
Oczywiście nie będę powtarzała tego, co powiedziała Paula, ale chciałabym powiedzieć, że jednym z głównych zadań katedry jest tworzenie wiedzy, czyli bazy wiedzy, która będzie użyteczna dla społeczeństwa.
And this report was done as the Generalitat of Catalonia asked us to do this report in order to understand what was going on, to see what the other countries in Europe were doing, to see if they were doing things right or wrong, and if they were affecting their right to religious freedom.
I ten raport został wykonany, zostaliśmy poproszeni przez Departament Sprawiedliwości o wykonanie tego raportu.
I sprawdzaliśmy, czy ograniczenia covidowe wpływają na swobodę religijne i na ile można ograniczyć prawa obywateli w bardzo wyjątkowych sytuacjach.
So, governments can limit citizens' rights, but only under very exceptional circumstances. Some of the restrictions that we went through during the past 2 years would have never been understood or taken by in normal circumstances.
Niektóre z restrykcji, którymi zostaliśmy objęci w ciągu ostatnich 2 lat, nigdy nie byłyby zrozumiane, gdyby zostały wprowadzone w normalnej sytuacji, ale COVID-19 został użyty jako ta wyjątkowa sytuacja i wiele państw, w wielu krajach wprowadzono stan wyjątkowy lub ograniczenia.
But COVID-19 presented what can be understood as these exceptional situations that made a lot of countries state their emergency or alarm state. So, with all of these restrictions, we ask ourselves how COVID-19 restrictions are affecting the fundamental rights of religious freedom.
Więc biorąc pod uwagę wszystkie ograniczenia, zadajemy sobie pytanie, jak one wpłynęły na podstawowe prawo, jakim jest prawo do wolności wyznania.
Many of the restrictions were not necessarily
Niektóre ograniczenia nie były potrzebne, nie były konieczne i mówi się, że wpłynęły na swobodę praktykowania religii.
said to be affecting the religious freedom, but indirectly they were. The countries we analyzed in this report are the ones that you can see.
Kraje, które objęliśmy badaniami w naszym sprawozdaniu, są przedstawione na tej mapie.
Portugal, Spain,
Jest to Portugalia, Hiszpania, Francja, Wielka Brytania, Niemcy, Polska, Grecja i Włochy.
the United Kingdom, Germany, Poland, Greece, and Italy. The methodology we used was legislation analysis.
Metodologia, którą zastosowaliśmy, to była analiza stanu prawnego.
We went through everything that we could find that was available to the citizenship, the laws, the decrees, whatever was available.
Sprawdzaliśmy, jak prawo było dostępne dla obywateli, czy obywatele mogli się zapoznać z regulacjami prawnymi.
We also went through media monitoring because a lot of the content was actually available on the news and not in statal web pages, for example.
Monitorowaliśmy media, ponieważ wiele informacji było dostępnych w wiadomościach, a nie były widoczne na stronach rządowych.
We have to say that the media were a very important source for understanding the restrictions and also to contrast what we were seeing in governmental pages.
Na przykład musimy powiedzieć, że media odegrały bardzo ważną rolę jako źródło wiedzy na temat ograniczeń wprowadzanych podczas pandemii, a te informacje nie zawsze były dostępne na stronach rządowych.
And then we also did exploratory interviews to scholars, to scientists, to
A następnie przeprowadziliśmy też różne wywiady, czy też z naukowcami, z przywódcami różnych społeczności religijnych, a także z różnymi dziennikarzami, którzy relacjonowali rozwój pandemii w różnych krajach.
community leaders from different religions, and also to journalists who were covering the COVID-19 pandemic in different countries. And we encountered some limitations to this research.
The first one is that many countries had regional restrictions.
I mieliśmy pewne ograniczenia, ponieważ w niektórych krajach wprowadzano restrykcje regionalne.
So in one country, you could find a lot of ongoing at the same time restrictions that also change all the time.
W jednym kraju na przykład było wiele różnych restrykcji, które się nieustannie zmieniały.
Like a lot of places would change the restrictions every 15 days, every 1 month, etc.
Na przykład w wielu miejscach zmieniano restrykcje co 15 dni, co miesiąc i tak dalej.
So it was a lot of information, very difficult to put together in a timeline.
Zatem trudno było te wszystkie relacje zebrać i umieścić na jednej osi czasowej.
Also, the currency of the pandemic. While we were doing this, of course, the pandemic was going on.
A także bieżąca sytuacja z pandemią.
So many things were changing, like one week to the other while we were doing the report.
Pandemia się rozwijała, sytuacja zmieniała się z tygodnia na tydzień i tak samo zmieniało się nasze sprawozdanie.
And we also a linguistic barrier. We spoke kind of many of the languages that we were analyzing, but not all of them.
Napotkaliśmy też na przeszkodę językową, ponieważ analizowaliśmy dane sporządzone w różnych językach i czasami nie udało nam się dotrzeć do informacji, które były powszechnie dostępne ze względu na barierę językową.
So we know that maybe we could not find some information that was available. So what we found is that there were four fundamental rights that were affected by the different COVID-19 restrictions.
Co udało nam się ustalić, to to, że cztery podstawowe prawa, na które miały wpływ restrykcje covidowe, dotyczyły następujących dziedzin.
The first one that we found was the one regarding local mobility.
Po pierwsze, chodziło o mobilność lokalną.
That is the one that affected people not being able to move outside their country, outside their region, and sometimes outside their own neighborhood.
Ludzie nie mogli się przemieszczać poza swój kraj, poza swój region, a czasami nawet poza swoją dzielnicę.
And this right, it of course affected many areas of life in general, but regarding religion, affected the way that people could access to places of worship and also their different religious needs.
To prawo oczywiście dotykało wielu sfer życia ogólnie, ale w odniesieniu do religii to odnosiło się do tego, jak ludzie mieli dostęp do miejsc kultu, jak mogli realizować swoje potrzeby religijne.
We did find some exceptions, for example, the case in Italy, where there was a very strict lockdown, but however, going to places of worship was an exception.
Tutaj mogę podać przykład Włoch, gdzie był bardzo silny i restrykcyjny lockdown, więc ale uczęszczanie do miejsc kultów było wyjątkiem
Moving around because of religious cultures was an exception. And regarding the local mobility, we also found different types of restrictions, the lockdown
z powodów religijnych. Jeżeli chodzi o mobilność lokalną, to mieliśmy różnego rodzaju restrykcje.
their houses,
W niektórych krajach osoby nie mogły opuszczać swoich domów.
where we find times when people could not move. But both of them affected in the same way, not in the same way because of course <laughs> the lockdown was complete, but affected the access to places of worship and also celebrations.
Były taki czas, kiedy ludzie nie mogli opuszczać swoich domów. I oczywiście lockdown był całkowity i miał wpływ na to, jak ludzie mieli dostęp do miejsc kultu i jak mogli uczestniczyć w obrzędach religijnych.
The second fundamental right that we find was affecting by the restrictions was the international mobility.
Kolejne prawo, na które miały wpływ restrykcje covidowe, była mobilność międzynarodowa.
Most countries closed their borders, or if they didn't close them, they put very, very hard restrictions and things that people had being able to move around.
Większość krajów zamknęła swoje granice, a jeżeli ich nie zamknęła, to wprowadziła bardzo rygorystyczne restrykcje.
And this, regarding the religious
Ludzie nie mogli się przemieszczać między krajami. Jeżeli chodzi o
affected the attendance to ceremonies that people met they could not move
swobodę wyznania, to chodzi o dostęp do na przykład świąt religijnych czy celebracji religijnych.
Also, it affected, example, the repatriations and the assurance of being able to do the burials in the way that they were from different
Ludzie nie mogli udać się na ślub swoich krewnych. Kwestia dotyczyła też na przykład repatriacji czy pogrzebów. Ludzie z różnych
Faith needs.
Wyznawcy różnych religii nie mogli grzebać swoich zmarłych zgodnie ze swoimi tradycjami.
The third right is the right to assembly. People could not gather, so people could not celebrate.
Restrykcje wpłynęły na prawo do zgromadzeń. Ludzie nie mogli się gromadzić, nie mogli brać udziału w różnych ceremoniach.
Also was a problem regarding religious worship,
Dotyczyło to oczywiście też miejsc kultu.
the celebration of ceremonies. As Paula gave the example, there were times where it was not able for people to more than 6 people in one place, and Jewish community, for example, needs people to perform any ceremony.
Paula podała przykład. Był czas, kiedy na przykład w kościele nie mogli, czy w jednym miejscu kultu nie mogły się nie mogło się zgromadzić więcej niż 6 osób, ale na przykład Żydzi,
Like it was they needed also to do.
żeby świętować swoje tradycje, tam musi się zebrać przynajmniej 10 osób.
And the fourth right is direct the religious freedom right that was also affected
I czwarte prawo to bezpośrednio prawo swobody wyznania. Restrykcje covidowe również miały na nie wpływ.
by the suspension of services.
Zawieszenie różnych nabożeństw religijnych, na przykład udzielanie sakramentów.
There were no exceptions.
Czasami nie było wyjątków w różnych wyznaniach.
And also the regulation of different ceremonies, involving water or sharing elements.
I regulacja prowadzenia różnych ceremonii religijnych, na przykład dzielenie się czy udzielanie Komunii Świętej było ograniczone, ponieważ stanowiło ono zagrożenie dla zdrowia publicznego.
So in cases they could not perform ceremonies in a way because it was a danger for public health. Also, in some countries, music was prohibited from ceremonies because also endanger the population because singing was one of the ways of celebration.
Muzyka w niektórych krajach, nie można było jej odtwarzać podczas ceremonii religijnych, ponieważ śpiewy religijne mogły przyczynić się do rozprzestrzeniania się wirusa.
So, some of the results we could find.
Niektóre z rezultatów naszych badań.
The limitation of fundamental rights affected the right of religious freedom in all of the studied countries in cover.
Ograniczenie praw podstawowych miało wpływ na swobodę wyznania we wszystkich krajach objętych badaniem.
The different role of religious communities from cooperation to revolution.
Różna rola społeczności religijnych od współpracy do rewolucji i za chwileczkę opowiem, jak to się działo w poszczególnych krajach, jak przedstawiciele wspólnot religijnych albo współpracowały, albo podważały zarządzenia rządowe.
I'm going to go now country by country with different highlights, and you can see very different attitudes from the communities and the state, their dialogue also. There is still a lack of reports on the different regulations country. We are still not finding this information.
Nadal nie mamy jasnych sprawozdań dotyczących różnych ograniczeń w każdym kraju.
There was a different management of the religious freedom during the pandemic from the states. And the felt
Władze krajowe różnie zarządzały
they weren't always clear.
prawem swobody wyznania w trakcie Poznani.
Felt like limitation challenge or something was communicated that it was very clear what
Były też różne wyzwania związane z komunikacją, niektóre ograniczenia czy zalecania były jasno komunikowane, tak jak na przykład co można zrobić, czego nie można robić.
why, Paula said, sometimes restrictions were really not understandable by the population.
Niektóre ograniczenia nie były zrozumiałe dla ogółu populacji.
And the case of Germany was interesting because the government tried to take into account the community.
W przypadku Niemiec ten przypadek jest interesujący, ponieważ rząd starał się wziąć pod uwagę potrzeby wszystkich społeczności.
They established an open dialogue at all times with the community leaders, and they were always saying that the religious freedom right was very important for them, but we have a public health
Spotykał się z przywódcami tych społeczności religijnych i podkreślał, że prawo swobody wyznania jest bardzo ważne dla rządu, ale ze względu na sytuację związaną z pandemią należy wprowadzić pewne ograniczone.
situation, so how should we do, etc. And these Resulted in some restrictions, but cooperation with the communities.
Natomiast ograniczenia zostały wprowadzone we współpracy z przywódcami religijnymi.
Did not feel that the right to be undermined. They felt that they were collaborating with a
Nikt nie miał wrażenia, że prawo swobody wyznania zostaje podważone.
So they compiled the rules, the concession was collaborated, they understood the need, and the restrictions were locally managed.
Więc sporządzono wszystkie zasady. Wspólnoty religijne współpracowały z rządem, a restrykcje były zarządzane lokalnie.
So it was quite chaotic timeline because it was sometimes region by region, neighborhoods, etc.
Tutaj trudno było przedstawić to na osi czasu, ponieważ te restrykcje się zmieniały, ponieważ kiedy rozmawiałyśmy na przykład z dziennikarzami, to trudno nam było śledzić, co się akurat dzieje w Niemczech.
So even we spoke to some journalists working there, and they said they for them it was really hard to keep track of what was going on. In France, there were no closure of places of worship at any moment of the pandemic.
We Francji nie zamykano miejsc kultu
That was a highlight.
nigdy podczas pandemii i to warto podkreślić.
But at the same time, there were a lot of measures that affected being able to go to those places of worship or celebrating ceremonies because there was a maximum level restriction.
Niemniej jednocześnie wprowadzono wiele działań, które uniemożliwiały dotarcie do miejsc kultu, ponieważ była przewidziana maksymalna liczba osób, która mogła się znaleźć w danym miejscu kultu.
So some highlights. I don't know why didn't. For example, there was also a restriction in the health establishments.
Na przykład były ograniczenia dotyczące przychodni, zniesiono je, więc ludzie nawet nie mogli uzyskać wsparcia duchowego, kiedy leżeli na przykład w szpitalu.
They were banned. So people were not able to receive spiritual assistance in their last moments, for example. But in some moments of the pandemic, the government banned the movement of anyone outside their homes, except in circumstances such as going to places of worship.
I w niektórych momentach pandemii rząd zakazał przemieszczania się
So that was an exception.
poza właśnie udaniem się do miejsca kultu i to był wyjątek.
In Greece, it was quite contrary.
W Grecji
It was quite contrary to the case of Germany.
było zupełnie inaczej niż w Niemczech.
Everything was closed, everything was banned, so the religious communities felt that they were very restricted and that their religious right was completely violated, and they also
Wszystko było zamknięte, wszystko było zakazane, tak więc grupy religijne czuły, że ograniczenia, miały wrażenie, że ich prawo swobody wyznania jest pogwałcone, odbyły się protesty w różnych sytuacjach.
they kind of protested. There were a lot of situations. They told us that at least they felt it was the first time that all religious communities were going through the same thing at the same time.
Powiedziano nam, że po raz pierwszy wszystkie społeczności religijne przechodziły przez to samo w tym samym czasie i to przyczyniło się do prowadzenia dialogu międzyreligijnego.
That understand each other. It was like a great moment of interreligious dialogue for them. But they did feel a lot of restrictions, especially because
Natomiast odczucie było takie, że większość restrykcji była nieuzasadniona.
in Italy, the mobility to centers of worship were considered exceptional, so there were very strict lockdowns, but people could move.
We Włoszech przemieszczanie się do miejsc kultu było wyjątkiem, mimo bardzo ostrego lockdownu.
Ceremonies were banned,
Zabroniono ceremonii religijnych poza pogrzebami.
and well, there were different protocols that allowed people to actually go to their health.
Były różne protokoły, które pozwalały ludziom na przemieszczanie się do miejsc kultu i też miał miejsce dialog między różnymi społecznościami religijnymi.
And there was also a lot of dialogue between the state and the different communities. In Poland, we could also find different local rules.
W Polsce również wprowadzono różne lokalne regulacje.
The religious communities commit to the situation. I see some smiles.
Widzę tutaj pewne uśmiechy.
They said at least that they were not questioning the measures, that they They did understand what was happening.
Powiedziano mi, że społeczności religijne wiedziały, co się dzieje i w niektórych przypadkach właśnie zachęcano wiernych do tego, aby uczestniczyli w nabożeństwach online i aby się dostosowali do sytuacji.
Even in some encouraged the believers to follow things online, and those were the ones trying to adapt to the situation. In Portugal, we could find a prohibition on religious celebrations.
W Portugalii zakazano świąt religijnych i celebracji religijnych.
Funerals were able to be celebrated, but only with some sure that they different health measures.
Odbywały się pogrzeby, ale należało przestrzegać różnych obostrzeń sanitarnych.
The limitations of the movement continued to affect the movement to worship places.
Wprowadzono ograniczenia związane z
But the thing is that here, even though there were a lot of restrictions, the Portuguese Episcopal Conference announced the suspension of religious celebrations.
podróżami do miejsc kultu. Konferencja Episkopatu Portugalii ogłosiła zawieszenie celebracji religijnych i zachęciła wiernych do tego, aby uczestniczyli w ceremoniach online.
So it was kind of like they were to be allowed. In the United Kingdom, they gave priority at all times to rituals connected to death.
W Zjednoczonym Królestwie Wielkiej Brytanii zezwolono na pogrzeby, na śluby, nawet kiedy
Funerals were permitted, weddings, if it was because one of them was dying, also were permitted. Dismissal ceremonies were allowed to take place in areas under certain security measures.
jedno z przyszłych małżonków na przykład było na łożu śmierci. Natomiast należało przestrzegać
And the general results that we can to close, it's that Spain, that was Paula, did not close those worship centers, but the lockdown didn't have religious groups as an exception.
obostrzeń sanitarnych. I jeżeli chodzi o Hiszpanię, to Paula już powiedziała, nie zamknięto miejsc kultu, ale lockdown nie przewidział wyjątków dla grup religijnych i ze względu na potrzeby religijne.
Germany managed the restrictions locally and in coordination with the communities. France advised to close the worship centers. Greece managed disobedience actions against the restrictions. Italy signed bilateral agreements with each confessional country.
W Grecji był sprzeciw, był w Wielkiej Brytanii priorytet był położony, czy też nacisk był położony na ceremonie związane ze śmiercią.
United Kingdom prioritized ceremonies to death. Poland considered the religious freedom as essential right. It was exempt of any restriction. And Portugal left religious freedom to be Also, we could see that Christians are on.
W Polsce uznano swobodę wyznania jako podstawowe prawo i był to wyjątek niepoddany restrykcjom.